Szanowni Państwo, witam na naszej konferencji prasowej. Jak Państwo wiecie, jesteśmy w trakcie debaty nad udzieleniem absolutorium rządowi, a w zasadzie dwóm rządom za rok ubiegły. Klub Nowoczesna niestety nie będzie mógł głosować za udzieleniem absolutorium za wykonanie budżetu w roku ubiegłym z paru względów. Przede wszystkim musimy odnieść się do pozyskanych dochodów budżetowych w roku ubiegłym. Budżet nie został po stronie dochodów zrealizowany w stosunku do pierwotnego planu, czyli planu sprzed grudniowej nowelizacji, która zdaniem wielu ekspertów nie powinna mieć miejsca. Zabrakło 8 miliardów złotych. To zbyt dużo, żeby uznać to za pożądaną sytuację. Zabrakło pieniędzy z LTE, które rząd przeniósł na realizację swoich obietnic wyborczych w tym roku, ale zabrakło też wpływów VAT, co jest już powtarzającą się i trudną do zaakceptowania sytuacją w Polsce. Mamy najdroższą w Europie administrację podatkową, co oznacza, że wskaźnik kosztów do poborów jest najwyższy ze wszystkich krajów Unii Europejskiej. Wprost mówiąc, oznacza to, że pobór każdej złotówki podatków w naszym kraju kosztuje najwięcej w Europie. Pogarsza się drastycznie efektywność ściągania podatków, kar naliczonych, ścigania, pogarsza się efektywność państwa w ściganiu przestępców w tym zakresie. Należności państwa z tytułu zaległości podatkowych na koniec ubiegłego roku wyniosły 17,6 miliarda złotych, co stanowi 6% całości pozyskanych wpływów budżetowych. To zdecydowanie za dużo, by uznać to za sytuację pożądaną. No i mamy pogarszającą się sytuację w FUS. Na to uwagę zwrócił również NIK. Sytuacja w FUS wygląda w ten sposób, że w ubiegłym roku dotacja z budżetu państwa, czyli 42 miliardy złotych, pokryta z pieniędzy podatników, okazała się zbyt niską kwotą i minister finansów dla ratowania płynności FUS-u udzielił dodatkowej pożyczki w wysokości ponad 8 miliardów złotych. Łączna suma zobowiązań z tytułu pożyczek udzielonych FUS-owi na koniec ubiegłego roku przekroczyła już 45 miliardów złotych i jest to kwota, która w naszej ocenie, ale także w ocenie NIK-u jest nie do odzyskania z FUS-u, ponieważ Zakład Ubezpieczeń Społecznych nadzwyczajnie nie ma pieniędzy, żeby je oddać, ponieważ corocznie pogłębia się deficyt i ZUS nie wypracowuje żadnych nadwyżek, z których mógłby tę pożyczkę oddać. Ta pożyczka została w tej chwili przeniesiona z roku na rok. Naszym zdaniem ona powinna zasilić wydatki państwa.
a nie być księgowana w rozchodach, bo dziś rząd właśnie tak postępuje, jak zły księgowy, nierzetelny księgowy, który udaje, że pewne pieniądze jest w stanie odzyskać. I w gruncie rzeczy, gdybyśmy chociażby kwotę zeszłorocznej pożyczki zaksięgowali w kosztach państwa, to deficyt wzrósłby nam do 3% PKB, a gdyby całość tego odpisu zrealizować, to byśmy przekroczyli 3% PKB, w związku z czym przekroczylibyśmy maksymalnie dopuszczalny deficyt w Polsce. Z tego powodu klub Nowoczesna absolutnie nie jest w stanie podpisać się pod udzieleniem absolutorium za wykonanie budżetu w roku ubiegłym. Tyle z mojej strony.
Szanowni Państwo, wczoraj decyzja rządu, Rady Ministrów o tym, że będzie poparcie dla projektu ustawy prezydenckiego o obniżeniu wieku emerytalnego. Ale ta ustawa jest zła, ta ustawa spowoduje, że nasi emeryci będą wpadać w skrajną biedę i musimy o tym mówić bardzo głośno. Ta ustawa powoduje, że odwracamy sytuację, którą nie tak dawno zrobiliśmy po to, żeby uwzględnić sytuację demograficzną i sytuację na rynku pracy, po to, żeby realnie Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, który odpowiada za wypłatę rent i emerytur, miał fizycznie możliwość dopełnienia swoich konstytucyjnych obowiązków państwa. Niestety, ale projekt ustawy pana prezydenta, który będziemy procedować, jest ustawą, która odwraca tą sytuację. To tak naprawdę oznacza, że kobiety dostaną około 1000 zł mniejszą emeryturę niż dostają ją dzisiaj. To oznacza tak naprawdę tyle, że emeryci będą wypychani z rynku pracy. I to między innymi z tego, co zapowiedziała Rada Ministrów w swoim oświadczeniu na temat tego projektu ustawy, będzie oznaczało, że prawdopodobnie zabroni się emerytom dorabiać do tych emerytur. To oznacza, że i tak dziś już skrajnie niskie emerytury w przyszłości będą jeszcze niższe i zabroni się w dodatku emerytom jeszcze dorabiać. To znaczy, że naszych emerytów, ale tak naprawdę i nas samych w przyszłości czeka skrajna bieda. Nie wiem, czy rząd ma na to pomysły. Dzisiaj używa, nawet w samym rządzie słyszymy, że jest dwugłos, że tak naprawdę minister finansów trochę obawia się, z czego to wszystko sfinansować, bo nie ma na to pieniędzy w budżecie i to są fakty. Natomiast wszystkie opowieści wokół to są tylko i wyłącznie kupowanie kolejnych głosów wyborców, to jest spełnianie obietnic wyborczych, natomiast nie ma to nic wspólnego z przyszłością i dbaniem o przyszłość emerytów. Proszę też pamiętać, że ustawa emerytalna to tak naprawdę są koszty, które do 2025 roku będzie nas kosztowało 140 miliardów złotych, do 2035 roku aż 381 miliardów złotych, a to jest tak naprawdę roczny budżet. Nie ma na to środków w budżecie. Prawdopodobnie za to zapłacą obywatele, którzy po prostu pracują, płacą podatki, czyli prawdopodobnie czeka nas podwyżka ZUS-u czy podatków, czy innych danin na koszt państwa, bo z czegoś będzie trzeba to sfinansować.
I martwi mnie tak naprawdę to, że również w opinii BAS-u, w opinii różnych ministrów w rządzie są informacje, że ta ustawa jest zła, że ta ustawa nie poprawi sytuacji emerytów, ale nikt tego nie słucha. Ktoś pięścią walnął w stół, powiedział, że ta ustawa musi być zrealizowana i ona wchodzi w życie, za chwileczkę będzie procedowana, prawdopodobnie zostanie przegłosowana błyskawicznie na komisji, a potem na sali posiedzeń plenarnych i będziemy niestety to my, osoby pracujące dzisiaj, ponosić konsekwencje tej złej ustawy. Ta ustawa nie poprawi sytuacji ani kobiet, ani obecnych emerytów, ani przyszłych emerytów. I kolejna rzecz, o której muszę powiedzieć na koniec, opinia BAS-u, która jest miażdżąca tak naprawdę dla tej ustawy, w której pokazane jest, że ustawa opiera się na wyliczeniach na najbliższe 4 lata. A perspektywa reformy emerytalnej powinna opierać się na prognozach długoterminowych, na tym, że mamy starzejące się społeczeństwo, że procesy demograficzne idą w tym kierunku, że powinniśmy wspierać jak najbardziej ten sektor i tę grupę społeczną. Natomiast rząd Prawa i Sprawiedliwości kompletnie o tym nie myśli, wręcz przeciwnie, odbiera nam możliwości funkcjonowania, a już z pewnością spowoduje biedę wśród emerytów. Dziękuję.
Proszę Państwa, ostatnio nam grupa posłów Prawa i Sprawiedliwości wrzuciła na szybko, można powiedzieć, z zaskoczenia ustawę dotyczącą podwyżek tak zwanej erki, czyli podwyżek dla prezydenta, pani premier, dla ministrów, wiceministrów, dla tych wszystkich osób, które reprezentują, które są politykami z najwyższego szczebla. Ja mam wrażenie, że ten sposób procedowania, czyli wrzucenie ustawy w ostatniej chwili, tak że tak naprawdę nie można się było z nią zapoznać, że ona tak naprawdę była dostępna wręcz rano w postaci druku, wynika z faktu, że Prawo i Sprawiedliwość wstydziło się tej ustawy. Dlatego, że zwróćmy uwagę, jaką mamy sytuację. Mamy sytuację, w której mamy w tej chwili rząd, który ma rekordową liczbę ministrów i wiceministrów. W ogóle w Polsce mamy ministrów 23, w momencie, w którym w dwa razy większych Niemczech jest tych ministrów zaledwie 14 bodajże. Mamy sytuację, w których naszych wiceministrów jest 95, w tych samych Niemczech wiceministrów jest 50 paru. Czyli mamy prawie dwukrotną liczbę wiceministrów w stosunku do dużo większego kraju. Jeżeli by zaproponowano nam dużo mniejszą biurokrację, czyli mniej tych stanowisk, ale równocześnie podwyżki dla nich, to zrozumielibyśmy takie rozwiązanie. Wtedy widzielibyśmy, że być może szukają specjalistów, którym trzeba więcej zapłacić. Natomiast w tej chwili tak naprawdę te ministerstwa to są miejsca dla polityków Prawa i Sprawiedliwości, często bez żadnego nawet wykształcenia zgodnego z kierunkiem zawodowym, którym powinni się legitymizować. Na przykład weźmy pod uwagę Ministerstwo Sprawiedliwości. Mamy pana wiceministra Jakiego, który ma lat 31 i wykształcenie politologiczne. Tak naprawdę to są synekury dla swoich polityków zamiast szukania rzeczywistych specjalistów, którym trzeba dobrze zapłacić.
To wszystko powoduje, że Nowoczesna nie poprze tego projektu. Nie poprze tego projektu, mimo tego, że jest w nim jeden zapis, który moglibyśmy poprzeć. Jest to zapis dotyczący pensji dla pierwszej damy. Uważamy, że rzeczywiście ona musi przestać pracować, musi pełnić pewne obowiązki reprezentacyjne dla kraju. W związku z tym prawdopodobnie powinna otrzymywać również pensję, żeby w przyszłości nie mieć tej pięcioletniej dziury w życiorysie. Natomiast uważamy równocześnie, że nie ma powodów, żeby w sytuacji, w której jeszcze ten rząd się nie wykazał żadnym działaniem na rzecz poprawy finansów publicznych, tutaj mieliśmy przykłady zaprezentowane przez koleżanki, w której ten rząd jakby nie zapracował sobie na takie podwyżki, żeby tak wysokie podwyżki proponować. Zwróćmy uwagę, że szczególnie, że to są podwyżki, które będą rokrocznie wzrastać. Mamy sytuację, gdy zaproponowany został mechanizm, który powoduje, że z każdym roku ci ministrowie, wiceministrowie będą zarabiać coraz to więcej, mimo tego, że tak naprawdę jeszcze nic nie zrobili dla kraju. Proszę Państwa, ja jeszcze chciałam tutaj uzupełnić to, co mówiła koleżanka o kwestii emerytalnej. Postanowiliśmy spróbować wyliczyć, jak wyglądały te różnice w emeryturach. Wyobraźmy sobie osobę, która pełni funkcję w tej chwili, pracuje jako kasjerka. Jej zarobki najniższa krajowa 1850 zł brutto w 2016 roku. Jeżeli przejdzie na emeryturę w wieku 60 lat, ta emerytura wyniesie 886 zł, a jeżeli w 67 1555 zł. To jest różnica 668 zł. I podobne na przykład księgowa 3500, emerytura w wieku 60 lat 1593 zł, w wieku 67 lat 2795 zł. Zwróćcie uwagę, że to są różnice naprawdę sięgające 40%. To znaczy, że tak naprawdę mamy do czynienia z sytuacją, w której osoby, kobiety szczególnie, które odejdą na emeryturę w wieku 60 lat, będą miały emerytury naprawdę głodowe. Będą musiały korzystać z pomocy społecznej, będą potrzebne na to środki. Będą jednocześnie nie mogły w przyszłości się utrzymać, bo to kobiety na ogół żyją dłużej i często żyją potem samotnie. Będziemy mieć sytuację, w której będą wypychane z rynku pracy. Dlaczego? Dlatego, że przypomnijmy rozwiązania związane z emeryturami. Kobieta czy mężczyzna są chronieni w pracy na 4 lata przed nabyciem praw emerytalnych. Oznacza to, że jeżeli mamy w tej chwili osobę, która ma prawo do przejścia na emeryturę, ponieważ to jeszcze tam w tej chwili nie jest 67, tylko trochę mniejszy, na przykład w wieku 65 lat, a w tej chwili ma 62 lata, to ona jest w wieku ochronnym. W momencie wejścia tej ustawy w życie natychmiast ją może pracodawca zwolnić. Pamiętajmy, że mamy jednak w dalszym ciągu rynek pracodawcy i pamiętajmy, że to on będzie decydował, kiedy osoby są wypychane na emeryturę. Ja się akurat zajmuję edukacją, czeka nas reforma edukacji. Oznacza to, że będą likwidowane gimnazja. Nauczyciele tych gimnazjów, ci, którzy skończyli 60 lat w przypadku kobiet i 65 w przypadku mężczyzn, będą prawdopodobnie pierwszymi ofiarami tej ustawy, ponieważ automatycznie praktycznie będą kierowani na emerytury. Proszę Państwa, to jest ustawa, która tak naprawdę godzi w przyszłych emerytów, nawet bardziej niż w budżet państwa, chociaż to też nie jest bez znaczenia.
To tyle z naszej strony. Dziękujemy bardzo.